Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł nad Jezioro Galilejskie, przyszedł na górę i tam siedział. I przyszły do Niego wielkie tłumy, mając ze sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych. I położyli ich u nóg Jego, a On ich uzdrowił. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą i wielbiły Boga Izraela. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł: żal mi tego tłumu. Już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby kto nie zasapł w drodze. No to rzekli mu uczniowie: skąd na pustkowiu weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić takie mnóstwo? Jezus zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7 i parę rybek. Polecił ludowi usiąść na ziemi, wziął te 7 chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie, połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do sytości, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze 7 pełnych koszów. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, tak jak wówczas na górze byłeś, tak jesteś tutaj, obecny.
I czy dzisiaj też do Ciebie przyprowadzają chromych, ułomnych, niewidomych, wielu innych? Czy najpierw do Ciebie? Oczywiście powiemy, od tego dzisiaj mamy medycynę, lekarze leczą, owszem. Ale cóż lekarze zrobiliby bez Ciebie? Nawet nie są świadomi tego, że jeśli oni pomagają, to dlatego, że Ty dałeś człowiekowi taką moc. Cokolwiek czynić możemy, to dzięki Tobie, nawet jeśli nie jesteśmy tego świadomi. Tak. I trzeba by było niejednemu lekarzowi przypomnieć. To nie jest tak, że Ty urodziłeś się lekarzem. Nie. Stałeś się lekarzem dopiero dzięki temu, że zostałeś wtajemniczony. I tak możemy mówić o wszystkich naszych możliwościach pomagania ludziom. Jeśli mogę pomagać, to dlatego, że Ty za tym stoisz. I dalej, cokolwiek czynię dobrego, to Ty za tym stoisz. Cokolwiek. I oczywiście Ty sam bezpośrednio też uzdrawiasz w sposób cudowny. Ale tak przyzwyczailiśmy się do tego, że tylko tam, gdzie jest taki cud udowodniony, to tylko tam Ty działasz. A przecież cała przyroda to jest jeden wielki cud. I to jest wszystko dzięki Tobie. Ty masz władzę nad stworzeniem. A ludzie sobie przypisują władzę nad klimatem, nad ziemią. Jacy głupcy jesteśmy czasem. Jak gdyby to wszystko od nas zależało. I teraz tajemnica powodzenia naszej służby. Dobrze czynić możemy tylko wtedy, kiedy respektujemy Twoje prawo Boże.
I tutaj znowu wracamy do medycyny. Większość lekarzy leczy, pomaga, ale nie wszyscy. Są i tacy, którzy niestety nie ratują życia, ale je zabijają, korzystając z osiągnięć medycyny. Tak, korzystając z tego dobra, jakim są ludzkie osiągnięcia. I tak oto człowiek zamiast to, co jest wyuczony dzięki Tobie, zamiast pomagać, to wykorzystuje na to, żeby sobie udowodnić, że ma władzę, że ma władzę nad ziemią, klimatem, człowiekiem, życiem. A ostatnio aż taką władzę, że może zmieniać płeć. Tak, człowiek został stworzony przez Boga jako mężczyzna i kobieta, a człowiek mówi: nie, to od nas zależy, czy to jest, czy to będzie kobieta, czy mężczyzna. My możemy. My możemy manipulować, tak z życiem. A Ty chcesz, byśmy do Ciebie przychodzili. Oczywiście nie tylko po to, żebyś uzdrawiał, ale po to, żeby Ciebie słuchać. Bo nie przyszedłeś po to, żeby uzdrawiać. Nie. Przyszedłeś po to, żeby mówić o miłości Twojego Ojca do ludzi. Jak Bóg umiłował świat, że Ciebie, Syna swego jednorodzonego, na świat powstał. I ludzie słuchali. Nawet jak gdyby zapomnieli o jedzeniu. Tak, Panie Jezu. To nie było tak, że głodni jesteśmy, idę sobie. Nie. Słuchali Ciebie.
Dopiero Ty, dopiero Ty powiedziałeś, żal mi tego tłumu. Już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Tak, Panie Jezu, jeśli Ciebie słuchamy, to Ty zatroszczysz się o to, co jest konieczne do życia. To znowu nie znaczy, że zawsze będziesz dokonywał cudu rozmnożenia, ale Ty sprawisz, że człowiek będzie potrafił uprawiać ziemię, chleb przygotowywać. To wszystko dzięki Bogu. Tak. I to jest jeden wielki cud. To, że możemy codziennie spożywać ten chleb, to niekoniecznie musi być na takiej zasadzie, że przychodzimy do Ciebie i Ty dajesz nam chleb. Nie. Bywa, że i tak możesz, ale Ty chcesz cuda czynić przez człowieka. Tak, Ty chcesz, byśmy potrafili wykorzystywać te wszystkie dary przygody, przetwarzać, przygotowywać posiłki. W ten sposób Ty chcesz przez nas karmić ludzi. Jeśli jako matka, żona przygotowuję mężowi, dzieciom posiłek, to w tym jest Twój udział. Tak, to jest Twój udział. Przez nas chcesz, Panie Jezu, karmić głodnych. Przez nas chcesz też uzdrawiać. Tak, przez nas. Cokolwiek czynimy dobrego, to dzięki Tobie. Wszelkie dobro od Ciebie pochodzi. Oczywiście ten nasz wkład jest też Ci potrzebny. Ty nie potrzebujesz, ale chcesz, byśmy mieli tę świadomość, że my coś też potrafimy zrobić. Tak zapytałeś, ile macie chleba? Zaledwie 7 i parę rybek.
Nie potrzebowałeś w ogóle tego, ale jednak chciałeś, aby człowiek coś od siebie dał. A Ty to pomnożyłeś. Ty to pomnażasz, co my z siebie dajemy. Panie Jezu, cóż my możemy? Cóż my możemy dać sami? Bardzo mało. Ale Ty to pomnażasz. I tak, Panie Jezu, żebyśmy sobie mogli odkrywać to, co ja mogę dać. Trochę. To, co ja mogę dać. A Ty to pomnożysz. Tak, Panie Jezu, pomnażaj naszą miłość do Ciebie, do ludzi. Pomnażaj, aby ludzie odpowiedzieli miłością do Ciebie, do braci. I tak oto ta miłość Twoja i odpowiedź na nią przetrwać może aż po życie wieczne. I żebyśmy właśnie, Panie Jezu, doszli do domu Ojca i przyprowadzili, żebyś Ty przez nas jak najwięcej ludzi tam poprowadził, gdzie Ty jesteś z Ojcem i Duchem Świętym. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jako było teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.